A, dobra, idę robić pierwszego taska. Ja idę z nimi. Haha. Kto tu jest? Dun, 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 dun. Co ty tutaj robisz? <gasps> Jesteś moją ofiarą. A! Ha, ha, ha. Dun, dun. O nie! O nie! Ciało! Nie wiem, co robić. O nie! Zabiłeś niebieskiego! Zabiłeś niebieskiego! Co? To on jest. Co? Ja nie jestem! Ja nie jestem! Proszę, uwierzcie mi, ja tylko zobaczyłem ciało i przybiegłem. Chciałem spawnować, ale jakby ktoś przyszedł i to zgłosował na mnie. Ja nie wiem, kto to jest. To kto to jest? To jest czerwony. Co? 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 Ja nie jestem! Ja nie! Uuu. Kocham was! Jesteśmy. Wywaliliśmy go. Dobra, idziemy, nara.
Ja? Nie.
Cicho bądź. Dobra, zostałem sam. A, dobra. Ja idę tutaj.
Ja idę tu.
Ej. O, jestem tutaj. Pierwsza ofiara. Ja zabiłem, jest duchem. Ja idę się schować. O, co jest? O, jesteś. Nie, zabiłem go. Dyn, dyn. Czemu to jest ciało? O nie. Dry. O, co się stało? To ty zabiłeś? Nie, to nie ja, to nie ja, to nie ja, to nie ja, to on. Ja głosuję na niego. Ja głosuję na niego. Ja głosuję na niego. O nie.